Co robi trup w salonie?
Tak jak w telewizji. Wzięłam kamień i walnęłam. Kilka razy.
Co ona bredzi?
Myślicie, że mnie aresztują? Powalą na ziemię i każą rozstawić nogi?
Co zrobimy, jak policja zacznie jej szukać?
Możemy teraz zająć się czymś konkretnym, na przykład piciem wódki, bo ręce mi się trzęsą.
Po co się zadręczać, skoro można się zemścić?
Ona jest w obłędzie. Co się stało? Koni! Okej. Kto? Policja!
Szanowna pani, porucznik Grayson z komisariatu.
Poddaję się. Proszę nie strzelać.
Przepraszam, że panią niepokoję, ale mieliśmy skargi.
Jest zabawa.
Jest pani naprawdę cool.
O!
Wynoś się z mojego domu.
Lubię inteligentne kobiety.
Byłam dobra w seksie oralnym.
Zaraz się poryczę. Albo pożygam.
Jak ja byłem głupi, że cię zaprosiłem na tę randkę.
Chcę tak jak Mary!
UMRZEĆ ze śmiechu!